Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu, no, związanym z obszarem wyceny nieruchomości. W tym nagraniu, słuchajcie, wracam do tematu dotyczącego V A T-u, uwzględniania podatku V A T na obszarze określania wartości nieruchomości. Ja o tym problemie, w cudzysłowie, mówiłam już i to właśnie odnotowałam sobie, było dość dawno, bo w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku nagrałam taki film o numerze szesnaście. Kto z Państwa mm, chciałby sobie go odsłuchać, to odsyłam właśnie do tego numeru nagrania, podlinkuję je także w opisie pod tym nagraniem. Ja tam właśnie omawiałam kwestię związaną uwzględ-, z uwzględnianiem podatku V A T na obszarze określania wartości nieruchomości. Natomiast w związku z tym, że, y, mamy nowe rozporządzenie w sprawie wyceny nieruchomości, które zaczęło obowiązywać od dziewiątego września, no to właśnie w tym temacie chciałabym tą kwestię, y, uzupełnić, no i ewentualnie postawić stanowisko, jak to w tej chwili wygląda, czy zostało to rozwiązane. Także jeżeli interesuje Ciebie ta tematyka, ten wątek związany z wyceną nieruchomości, to zapraszam, zostań i posłuchaj tego nagrania do samego końca. A jeśli interesują Cię te najnowsze zmiany w rozporządzeniu w sprawie wyceny nieruchomości, to zapraszam Cię na moją in-, stronę internetową magdalena małecka kropka p l. Tam w zakładce szkolenia, y, możesz skorzystać z, ze szkolenia właśnie dotyczącego tego nowego rozporządzenia. Z tym, że <clears throat> szkolenie, które odbędzie się siódmego października na żywo, no niestety nie ma już na nich miejsc, dość szybko miejsca wolne się rozeszły, a jest to szkolenie limitowane, dlatego że no będziemy też pewnie dużo dyskutować, więc tutaj konieczne było ograniczenie ilości osób. Natomiast jeżeli chcesz, e, właśnie posłuchać tego szkolenia, to będzie taka możliwość, ponieważ tutaj <clears throat> jeżeli wejdziesz sobie na nowe rozporządzenie, na tą zakładkę, to będziesz mógł po trzynastego października, e, wykupić dostęp do nagrania właśnie ze szkolenia, które odbędzie się siódmego października, a nie ma już na nie miejsc. Także jeżeli jesteś zainteresowany, zapraszam, e, jeszcze raz szkolenia online i jak sobie wejdziesz w tą zakładkę, między innymi, y, no tu różne szkolenia są dostępne, natomiast między innymi dostępne jest szkolenie online, nagranie. No i zapraszam Cię, w każdej chwili możesz skorzystać i wykupić dostęp do tego nagrania.
Wracając do wątku, który dotyczy tego nagrania. Słuchajcie, przejdę w tej chwili do rozporządzenia w sprawie wyceny nieruchomości i, spo, i sporządzania operatu szacunkowego już nie, dlatego że zmieniła się nazwa. dziewiątego września, o czym już wspominałam w poprzednim filmie, wezmę sobie tutaj jakiś kolor, zmieniła się nazwa rozporządzenia i w tej chwili jest to rozporządzenie w sprawie wyceny nieruchomości. Dużo krócej i może dobrze, nie trzeba pamiętać całego dużego kawałka. W każdym razie, słuchajcie, w tym rozporządzeniu pojawił się także przepis, którego wcześniej nie było, który odniósł się do sprawy dotyczącej uwzględniania podatku V A T w wycenie nieruchomości. I teraz przechodzę do rozporządzenia, do paragrafu siedemdziesiątego dziewiątego i tutaj w paragrafie siedemdziesiątym dziewiątym mamy ustęp drugi. W tym ustępie czytamy, że określona przez rzeczoznawcę majątkowego wartość nieruchomości nie zawiera podatków i opłat, w szczególności podatku od towarów i usług. A potem mamy jeszcze jedno zdanie, które już nie dotyczy tego tematu, dotyczy kwestii zaokrąglania, że wartość nieruchomości zaokrągla się do pełnych złotych, że kwotę można wyrazić w zaokrągleniu do dziesiątek, do setek lub tysięcy złotych, jeżeli, jeżeli nie zniekształca to wyniku wyceny, więc na marginesie pamiętajmy też o tym. Natomiast teraz wracając do tego pierwszego zdania, które jednoznacznie doprecyzowało kwestię uwzględniania bądź nie podatku od nieruchomości, no to możemy sobie już teraz jeszcze raz zakreślić, że wartość określona przez rzeczoznawcę nie zawiera podatków i opłat, w szczególności nie zawiera podatku od towarów i usług. No, co z tego wynika? Wynika z tego, że dane wejściowe do wyceny to jest bardzo istotne, bo rzeczoznawcy mogą też nie do końca o tym pamiętać, a nasi odbiorcy tego nie rozumieć. Skoro powstała w wyniku wyceny wartość, nie ma uwzględniać podatków i opłat, w tym w szczególności podatku V A T, to dane wejściowe do wyceny również tego podatku czy innych podatków nie mogą uwzględniać. A więc w podejściu porównawczym transakcje musimy pobrać według transakcji, ale bez uwzględnienia podatku V A T. No i w innych podejściach, typu podejście dochodowe na przykład, no to będą dane wejściowe, czyli na przykład czynsze, prawda, czy wydatki operacyjne nie będą także uwzględniały tego podatku. No i odpowiednio w pozostałych podejściach kosztowym czy podejściu mieszanym będzie to analogicznie. Ale w tym miejscu, słuchajcie, przeczytałabym jeszcze uzasadnienie, które przygotowane było przez ministerstwo właśnie przy tym rozporządzeniu i do tego właśnie zapisu następujące uzasadnienie przygotowano. Przeczytajmy je. Biorąc pod uwagę niejednolite podejście rzeczoznawców majątkowych do kwestii uwzględniania wartości, wartości nieruchomości podatku od towarów i usług, przepis paragrafu siedemdziesiąt dziewięć ustęp drugi rozstrzygnięto, że wartość nieruchomości określona przez rzeczoznawcę nie zawiera podatków i opłat, w szczególności właśnie podatku od towarów i usług. Czyli ministerstwo dostrzegło przy sporządzaniu tego przepisu prawa, że ta sprawa była problemowa, że uwzględnianie bądź nie tego podatku wartości nieruchomości było jednak na obszarze wyceny i stosowania przez rzeczoznawców majątkowych niejednolite. Czytamy dalej. Podkreślenia wymaga, że wartość rynkową nieruchomości w myśl przepisów ustawy o gospodarce nieruchomościami stanowi szacunkowa kwota, jaką w dniu wyceny można uzyskać za nieruchomość w transakcji sprzedaży zawieranej na warunkach rynkowych pomiędzy kupującym a sprzedającym, którzy mają stanowczy zamiar zawarcia umowy, działają z rozeznaniem i postępują rozważnie oraz nie znajdują się w sytuacji przymusowej. To jest definicja, która zacytowana jest z ustawy o gospodarce nieruchomościami, definicja wartości rynkowej. Celem wyceny dokonanej przez rzeczoznawcę majątkowego jest zatem określenie wartości nieruchomości w rozumieniu ekonomicznym. To jest najbardziej prawdopodobnej ceny nieruchomości wynikającej z wzajemnego oddziaływania sił popytu i podaży na rynku nieruchomości. Natomiast podatek V A T, podatek od towarów i usług jest efektem polityki podatkowej prowadzonej przez państwo, a nie wynikiem sytuacji rynkowej. Z tego względu naliczenie podatku V A T jest dokonywane na cenie nieruchomości i nie ma związku z jej wartością podlegającą oszacowaniu. Podatki naliczane w wyniku zawarcia transakcji są zatem sprawą wtórną i mają wpływ wyłącznie na cenę transakcyjną. Tak? Ja bym tutaj dodała jeszcze ważny argument, tego już tutaj w uzasadnieniu nie ma, ale nie ma z ustawy kompetencji dla rzeczoznawcy majątkowego, aby on się zajmował podatkami i opłatami. Rzeczoznawca zajmuje się obszarem wartości, a nie podatkami i opłatami. Do tego dedykowany jest inny, inny zawód. Tak? W związku z powyższym, słuchajcie, zapamiętajmy już teraz, że ym, zasada została wprowadzona do przepisu. Jest to w tej chwili już przepis prawa, no i trzeba go oczywiście stosować. I zapamiętajmy, że wartość nieruchomości nie uwzględnia podatków i opłat, w szczególności podatku V A T. No i w zasadzie na tym mogłabym to nagranie skończyć, ale nie skończę.
Tak, nie skończę, dlatego że czuję się w obowiązku, żeby pokazać Państwu jeszcze jedną rzecz. Mianowicie w tej chwili udostępnię jeszcze jeden dokument. Mianowicie to jeszcze nie jest przepis, ale jest to, jak czytamy, rozporządzenie ministra sprawiedliwości, projekt datowany na dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i jest to rozporządzenie, jak czytamy, zmieniające rozporządzenie w sprawie, oszaco-, w sprawie szczegółowego sposobu przeprowadzania opisu i oszacowania nieruchomości. Dotyczy to tutaj wykonywania właśnie opisu i oszacowania dla spraw komorniczych, egzekucyjnych. I słuchajcie, ja podkreślam, to jest projekt. To jest projekt dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli świeży dosyć, ale to nie jest przepis prawa. I nie wiem, osobiście, może ktoś z Państwa ma tutaj informacje i zechciałby się podzielić tymi informacjami w komentarzu pod tym nagraniem, jakie są dalsze losy czy plany tego zmieniającego rozporządzenia, ale ja tylko chciałam przeczytać, co my tutaj w tym rozporządzeniu czytamy. Mianowicie, mianowicie, punkt szósty. W paragrafie siódmym po ustępie pierwszym dodaje się ustęp pierwszy w brzmieniu. W operacie szacunkowym biegłym podaje wartość brutto nieruchomości. Przy szacowaniu wartości nieruchomości pomija się prawa, no to już inny, jest inna sprawa. Czyli tutaj czytamy, <laughs> że w operacie szacunkowym dla tego celu biegły podaje wartość brutto nieruchomości, czyli na rzeczoznawcę majątkowego, bo to on jest tym biegłym w tym postępowaniu, ceduje się, czy planuje się scedować określenie wartości nieruchomości brutto. I dalej czytamy w paragrafie ósmym, otrzymywać ma on brzmienie. W razie ustalenia przez komornika, że na dłużniku spoczywa obowiązek podatkowy z tytułu dokonywanej w trybie egzekucji dostawy towarów będących własnością dłużnika lub posiadanych przez niego z naruszeniem obowiązujących przepisów, komornik w protokole opisu i oszacowania podaje wartość nieruchomości oraz zawierającą się w niej kwotę podatku od towarów i usług. Kwotę podatku ustala się zgodnie tutaj z przepisami o podatku od towarów i usług, a dalej czytamy, przyjmując, że wartością sprzedaży brutto jest ustalona w operacie szacunkowym wartość brutto tej nieruchomości. No i powiem Wam, słuchaczom, że szczerze mówiąc nie za bardzo potrafię to skomentować. No bo mamy jeden przepis, który mówi dokładnie coś innego i mamy drugi przepis, który mówi coś dokładnie na odwrót, znaczy z podkreśleniem, to jeszcze nie jest przepis, to jest projekt. Po drugie, szczerze mówiąc, Nie wiem, jak ja jako rzeczoznawca majątkowy mam określić wartość brutto nieruchomości, a dodatkowo jeszcze, skoro komornik ma podać wartość nieruchomości oraz zawierającą się w niej kwotę podatku od towarów i usług, to skądś ten komornik musi wiedzieć, jaki, jaka kwota V A T u się tam zawiera. Co by oznaczało, że rzeczoznawca majątkowy też musiałby wiedzieć, jaki V A T zachodzi przy danej transakcji. Co będzie bardzo skomplikowane. Po pierwsze, ja jako rzeczoznawca majątkowy nie mam akurat, nie mam w ogóle wiedzy ani uprawnień do tego, żeby określać wysokość podatku V A T przy danej transakcji. A dodatkowo, słuchajcie, koledzy, ewentualnie doradcy podatkowi, odezwijcie się, skomentujcie to nagranie, ale powiedzcie, bardzo często trafiają do Was sprawy polecenia od komornika, wypowiedzenia się czy wydania opinii w sprawie danej sytuacji, danej transakcji, czy zachodzi V A T, czy nie i w jakiej wysokości. I Wy przecież sami macie pewien problem z tym bardzo często, że no jednak bardzo zawiła analiza musi być przeprowadzona, czy taki V A T i w jakiej wysokości zachodzi. No i teraz ja zadaję pytanie, jak biedny rzeczoznawca, który w ogóle nie zna się na podatkach, ma uwzględnić i wiedzieć, w jakiej wysokości uwzględnić podatek V A T? I to jest pytanie, którym, <laughs> pytanie otwarte, którym zakończę to nagranie, bo na razie sama nie mam rozwiązania. Na szczęście na razie ten przepis jeszcze nie obowiązuje. Ja podlinkuję legislację do tego rozporządzenia, do tej zmiany. Zobaczymy, w którym to kierunku pójdzie, ale sama jestem ciekawa, jak to się skończy. No a jak rzeczoznawca majątkowy z tego wybrnie, to jest dopiero zagadka. Ale może Państwo mają jakieś rozwiązanie tego ewentualnego przyszłego problemu, który może się pojawić. No sama jestem ciekawa, czekam na Wasze komentarze, jak ten problem rozwiązać wtedy, kiedy on się pojawi. Na razie tego problemu nie ma, na razie mamy rozstrzygnięcie w rozporządzeniu w sprawie wyceny nieruchomości, że określamy wartość w kwocie netto bez wskazania dla jakiego celu wyceny, zatem należy rozumieć dla każdego celu wyceny. Do zobaczenia. Cześć.